Ma Wiedeń Ring, Kraków Planty, a Wrocław Promenadę Staromiejską. Wspaniały szlak spacerowy o długości 3,5 km. Zawdzięczamy go Francuzom, którzy w 1806 roku podeszli pod miasto, zdobyli twierdzę Wrocław i nakazali rozbiórkę fortyfikacji. Wrocław przestał być silnie bronioną twierdzą, ale w zamian za to zyskał wspaniały szlak spacerowy. Za taki czyn należy się Hieronimowi Bonapartemu pomnik. Pomnika nie ma, ale w zamian możemy się wybrać na spacer. Wzgórze Polskie nazywało się przed wojną Wzgórzem Holtaja na cześć Karla von Holtaja, poety, pisarza, aktora, dziennikarza, jednego z nielicznych wrocławian, którzy weszli do historii literatury niemieckiej. Pod koniec życia przychodził tu z klasztoru Bonifratrów. Długie włosy, krzaczasta broda jak u rozbójników z baśni braci Grimm, kapelusz z szerokim rondem. Wagabunda. Tak o sobie myśli i tak chce wyglądać. Czeka na niego widok na katedrę i Święty Krzyż, czasem przyjaciel rzeźbiarz Albert. <clears throat> A jak ławka pusta, to też dobrze, bo można sobie pomyśleć o życiu. Długim, barwnym, ale trudnym. Ciągle był w drodze. Może chciał uciec od prześladujących go rodzinnych nieszczęść. Do Wrocławia zawsze jednak wracał. Tu się urodził w 1798 roku. Polonofil. Bohaterem swojej najsłynniejszej sztuki teatralnej Stary Wódz uczynił Tadeusza Kościuszkę. Za każdym razem, kiedy pana widzę, to twierdza Wrocław wychodzi z podziemi. Odkrywał pan już średniowieczne basteje i schrony z czasów II wojny światowej. We Wrocławiu wszystko można znaleźć.
Tak, zgadza się. Jeżeli chodzi o Wrocław, to mamy tu takie dosyć wyjątkowe nagromadzenie fortyfikacji z różnych okresów dziejowych. Najstarsze to chociażby związane jeszcze z początkiem epoki żelaza, końcem epoki brązu, pozostałości grodów takich, czy też osad obronnych podobnych do znanego nam wszystkim Biskupina.
Sporo rzeczywiście zostało, ale w krajobrazie dominują przede wszystkim dwa bastiony. Bastion ceglarski, na którym właśnie stoimy, i bastion sakwowy. Po co w ogóle budowano bastiony?
Coraz doskonalsza artyleria, która w tym czasie zaczęła już dominować na polach bitewnych, Doskonale radziła sobie z rozbijaniem, kruszeniem kamienno-ceglanych murów. W momencie, kiedy taki mur obsypało się ziemią, piaskiem, ten płaszcz piaskowy kumulował niejako tą energię tej kuli, powodując to, że ta broń stawała się o wiele mniej groźna dla obrońców miast.
Promenada to arcydzieło sztuki ogrodniczej. Piękne aleje, boczne chodniki w gęstwinach, dobór kwiatów, szpalery z ligustrów wzdłuż rzeki. Pisał w 1842 roku warszawski magazyn powszechny Użytecznych Wiadomości. Ale dzisiaj zielonym przebojem promenady jest obrośnięty bluszczem budynek Muzeum Narodowego. Znajdujemy się na terenie tak zwanego Nowego Miasta, które powstało w średniowieczu za murami Starego Miasta po jego wschodniej stronie, na wyspie otoczonej przez Odrę i Oławę. Spośród trzech kościołów, które tutaj kiedyś istniały, do naszych czasów przetrwał tylko jeden kościół pod wezwaniem świętego Bernardyna, chociaż nie pełni on już funkcji sakralnych. Jego powstanie wiąże się z pobytem we Wrocławiu Jana Kapistrana, bernardyńskiego mnicha, sławnego kaznodziei i przyszłego świętego. Znakomite kazania wznieciły wśród wrocławian taki zapał religijny, że poparli wysuniętą przez Jana Kapistrana propozycję założenia w mieście kościoła i klasztoru Bernardynów. To jedyne muzeum architektury w Polsce, mieszczące się na dodatek w niezwykłym miejscu, późnośredniowiecznym klasztorze i kościele. No, można powiedzieć, że siedziba muzeum jest jednocześnie eksponatem.
Tak.
Pierwszy raz.
Jest to pierwsze.
To najlepiej zachowany relikt obwarowań Wrocławia z przełomu średniowiecza i czasów nowożytnych. Fragmenty późnogotyckiej bastei, czyli budowli fortyfikacyjnej w formie niskiej, przysadzistej baszty obronnej, przebudowanej w 1589 roku w ramach wznoszenia potężnego bastionu ziemnego Hioba.
Musicie koniecznie przejść się przejściem podziemnym, żeby zobaczyć resztki bramy oławskiej, tak zwanej zewnętrznej bramy oławskiej z bastionem Hioba. Została wzniesiona na przełomie XIII-XIV wieku. Potem kilkakrotnie ją przebudowywano. Rozebrana w 1807 roku z woli Hieronima Bonapartego, ale jej relikty odkryto w 1974 roku, kiedy budowano trasę WZ. Twierdza Wrocław wyszła z podziemi.
Burzenie murów miejskich Wrocławia zaczęło się 9 stycznia 1807 roku, 2 dni po opanowaniu miasta przez wojska francuskie. Na pierwszy ogień poszedł bastion Hioba. W drugiej połowie stycznia przy rozkopywaniu umocnień Bramy Oławskiej pracowało 3000 robotników.
Fosa to największy walor promenady, a jednak próbowano ją po wojnie zasypać. Dzięki temu pozbyto by się tanim sposobem zwałów gruzu, które zalegały ulice miasta. Na szczęście prasa podniosła larum i wycofano się z tego ryzykownego projektu. W 1965 roku odmulono dno, wyciągając przy okazji mnóstwo amunicji z czasów Festung Breslau, a brzegi obmurowano. No, fosa wciąż cieszy nasze oczy.
Linia fosy wytycza malowniczo wygiętą linię Podwala. To ulica luksusowa, w którą od początku inwestowano. Osiedlali się tu bogaci wrocławianie, których stać było na luksusowe wille bądź mieszkania w prawdziwych pałacach czynszowych.
Wzgórze Partyzantów to przedwojenne wzgórze Libicha, dawny bastion sakwowy. Fortyfikacje zaczęto tutaj wznosić na przełomie XV i XVI wieku. Przetrwały napoleońskie burzenie murów i były nawet plany, żeby z bastionu urządzić cytadelę i z wysokości w razie jakichś zamieszek ostrzeliwać miasto. Na szczęście zwyciężyła opcja zielonych. Zlikwidowano wszelkie urządzenia militarne i przekształcano bastion w punkt widokowy. Przy dobrej pogodzie widać było stąd, i widać do tej pory, nawet Śnieżkę. W latach 60. XIX wieku za pieniądze braci Libichów bardzo pięknie to wzgórze zabudowano. Pojawił się belweder, kolumnada, wspaniałe schody i nagle wzgórze stało się miejscem popularnych spotkań wrocławian.
Tisze jedziesz, dalszy budujesz. W przypadku braci Libichów ta zasada się sprawdziła. Fortunę zbili na handlu zbożem, ale umieli też zobaczyć nowe źródło bogactwa – cukier. Libichowie w 1835 roku wybudowali w Klecinie jedną z pierwszych cukrowni na Śląsku. Pieniądze popłynęły szeroką strugą. Adolf Libich po śmierci brata Gustawa sprzedał Klecinę i przystąpił do swojej najgłośniejszej inwestycji – zamiany bastionu sakwowego w prywatny pomnik brata, wiecznie błądzącego w oparach poezji. Przed wejściem do lokalu widnieje napis Wikarzon, ale w środku kazamaty. Czy ma pani gdzieś schowane armaty albo chociaż amunicję?
<laughs> A do czego by mi to miało służyć?
A może znalazła pani złoto Wrocławia, ponieważ legenda mówi, że gdzieś tutaj na wzgórzu partyzantów, w piwnicach, w kazamatach ukryto złoto Wrocławia.
Dziękuję. <laughs> Chciałabym, ale niestety nie. Musimy sobie radzić własnymi siłami. Także nie. Czytałam tylko i słyszałam o tym, że faktycznie były tutaj, tak, były chowane skarby, natomiast no już od dłuższego czasu nic na ten temat nie słychać, także.
Próbował ktoś, tak? Ale nikt nie próbował szukać czy rozkuwać ścian?
Nie, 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 nie. Nic takiego się nie działo. Jedyne skarby, jakie tu mamy, to własne produkty, które sami robimy.
Promenada nazywana była Zielonym Salonem Wrocławia. Ale warto tutaj przychodzić nawet wtedy, kiedy nie jest już zielono, o każdej porze roku. Dlatego, że jeśli opadną liście, to i tak zostaną piękne widoki na przeszłość i na przyszłość.